Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paradise, to kolejny odcinek z kariery zawodnika, odcinek drugi sezonu drugiego i bardzo się cieszę, na wstępie muszę wam powiedzieć, że przyjęliście dobrze tę serię, że dalej ją komentujecie aktywnie.
Halo, zgłaszamy się. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami ligowe spotkanie, które zapowiada się ciekawie.
Ten sezon drugi właściwie, bo ta seria od początku no była naprawdę najczęściej oglądaną serią. Teraz, no jak już mam komputer w końcu, jest on w pełni sprawny, to myślę nad powrotem i nagrywaniem dalszych odcinków z kariery po prostu zawodnika w NBA, bo to też była bardzo lubiana seria na moim kanale. Dziękuję, że były łapki, że były komentarze, była aktywność, tak jak po prostu no ten miesiąc temu, kiedy to nagrywałem ostatni odcinek z sezonu pierwszego, więc bardzo się z tego powodu cieszę.
Arbitrem w dzisiejszym meczu jest Zachariasz Krzywicki.
Jeżeli chodzi o pytania, czy zespół wybierałem, czy było głosowanie na kanale, głosowanie nie było, wybrałem zespół sam, no ponieważ tak po prostu było mi szybciej na rękę, zależało mi, żeby odcinek pojawił się jak najszybciej, więc nie było chyba sensu robić losowanie i tylko przeciągać terminu pojawienia się pierwszego odcinka.
Zaczynają. Cracovia rozpoczyna spotkanie. Mateusz Bednarski. Może być groźnie.
Zaczynamy meczem z Legią Warszawa, czyli z faworytem do zdobycia mistrzostwa w tym sezonie w Ekstraklasie, więc dobrze by było tutaj pokazać, że my też będziemy liczyć się w walce o te mistrzostwo i no, może nawet wygrać z Legią.
Przechwycił dośrodkowanie. No i będzie rzut rożny dla rywali Legii. Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko.
Zobaczymy, czy nam się to uda. Tymczasem widzieliście już kilka groźnych akcji.
Chyba było zbyt daleko, by można było go pokonać.
16 minuta, strzał z dystansu, ale to był naprawdę bardzo łatwy strzał do obronienia przez bramkarza.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
45 minut za nami, nie było żadnych bramek. Sytuacje były, ale niewykorzystane.
Ej, jeszcze nic się nie chce, a nawet gdy ktoś ich podłe,
No i 0-0, 0-0. Nie było jakoś dużo tych strzałów, bo razem tych strzałów było 3, 2 celne i te dwa strzały po naszej stronie wszystkie oddałem ja. Zmiany, Duda wchodzi za Masłowskiego, czy to coś zmieni? Zobaczymy. Jak na razie 90 minut za nami, dalej 0-0.
Groźnie.
Ostatnia akcja w tym meczu, minuta doliczona.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie. Dobra interwencja, blokuje centrę.
Czy co z niej będzie? Jak na razie nic. Jeszcze tutaj utrzymuje się przy piłce Wrdoli jak ostatnia akcja, ale sędzia już nie dał dokończyć, pomimo że tam chyba to był Duda, zdobył jeszcze bramkę, to sędzia jak gwizdnął i ta bramka została zdobyta po gwizdku, to naprawdę dziwnie wyglądało, bo to był dobry strzał, zobaczycie to teraz jeszcze na powtórce.
Koniec meczu, nie zmieni się rezultat. Kończy się to wszystko remisem. Myślę, że wynik jest odzwierciedleniem wyrównanej gry w tym spotkaniu.
I wątpię, że bramkarz by to obronił, ale sędzia nas uratował gwizdkiem.
Do końca tego meczu żadna ze stron nie miała widocznej przewagi.
No to jest FIFA, to takie rzeczy czasami się tutaj zdarzają.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
No i nie ma gola, 0-0, mecz wyrównany, więc pokazaliśmy jednak, że my też będziemy się liczyć tutaj, jeżeli chodzi o walkę o mistrzostwo.
To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz, Dariusz Szpakowski.
100% skuteczność strzałów i 75% podań skuteczność. No a po tym meczu z Legią W kalendarzu było kilka dni wolnego, miałem czas na odpoczynek, ale ja wykorzystałem ten czas trochę inaczej na treningi, a mianowicie trenowałem głównie strzelanie, wykańczanie okazji. Mam nadzieję, że teraz no jakoś to wyjdzie, że te sytuacje, które ja mam, będę lepiej kończył, bo jak na razie trochę meczy minęło już w tym sezonie.
Witamy Państwa i zapraszamy na mecz ligowy, który zapowiada się akcyjnie. Zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Już zaczął się on na dobre, a ja jeszcze nie zdobyłem bramki. Miejmy nadzieję, że w tym spotkaniu coś dadzą te moje treningi, że te bramki będą padały, no zdobywane przeze mnie. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Tak widzieliście sędziego. I zaczynamy. Cracovia Kraków kontra Kielce, Kielce, Korona Kielce.
Cracovia rozpoczyna spotkanie. Spotkanie, na które wszyscy tutaj. Stateczny rezultat.
I co? No treningi nic nie dały, ponieważ mecz zakończył się remisem 0-0, a strzały i właściwie skuteczność strzałów były o wiele gorsze niż w poprzednim meczu.
Mecz kończy się remisem, ale wyraźna jest różnica w posiadaniu piłki. Tak, tylko że jedna miała znacznie dłużej piłkę, a druga z kolei lepiej wiedziała, co z nią robić.
Beznadziejny mecz, nudny, nie było co pokazywać, więc pokazałem wam tylko końcowy wynik. Tutaj widzicie, chciałem sobie jeszcze tam poustawiać jakieś cechy specjalne, ale jeszcze nie mam żadnych odblokowanych, no trzeba będzie jeszcze na to trochę poczekać. Overall na razie 75, to jest naprawdę bardzo dobry overall, jeden z lepszych, jeżeli chodzi o ekstraklasę, o zawodników w ekstraklasie.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
A ten mecz, ten odcinek kończymy bardzo, bardzo ciekawym meczem, derbami Cracovia Kraków kontra Wisła Kraków.
No, lubię komentować takie spotkania. I to jest urok bycia komentatorem.
Takie mecze naprawdę zawsze są no, przesiąknięte emocjami, więc miejmy nadzieję, że tutaj uda nam się jeszcze na dodatek wygrać.
Fantastyczny widok, ciepło i nie płacimy za bilet. Mija obrońcę.
Gramy u siebie, no i pierwszą akcję wyprowadziliśmy w 7.
Dobre dogranie. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońcy.
minucie. Moje dośrodkowanie trochę za słabe, nie doszło tam do zawodnika do mojego po prostu kolegi z drużyny.
Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Znakomicie w tempo. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Tutaj już z kolei akcja Wisły, naprawdę groźny strzał oddany przez Semira Stilicia, który jest overallem na tym samym poziomie co ja.
Siniak.
No i na szczęście nic nie wyszło z tego strzału.
Dostaje wsparcie. Nie dał sobie odebrać piłki wślizgiem.
18, 19 już minuta.
Ładnie podskoczył.
Dobrze tutaj mijam zawodników, obrońców Wisły.
Dobra okazja. Oj, kompletnie nieudanie.
No i ostatecznie oddaję strzał, ale ten strzał nawet nie był w świetle, nie leciał w światło bramki.
Jak mówią młodzi ludzie, masakra.
Miśkiewicz rozpoczyna od bramki, 45 minut, koniec pierwszej połowy.
Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy.
Dwa strzały oddane.
Do przerwy mamy.
Mecz wyrównany, ale dalej nie widzimy goli, naprawdę mało goli jak na razie w tym odcinku.
Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu.
Może zmieni to się jeszcze w tej drugiej, ostatniej w tym odcinku połowie.
Gracze Wisły Kraków rozpoczęli.
63 minuta, zobaczcie, jakie genialne podanie dostałem. Tutaj co prawda trochę zamieszanie, jeszcze tam no wywrócił się obrońca, ale jeszcze jestem przy tej piłce. Tutaj mam dużo wolnego miejsca i jakimś cudem
Jest okazja. Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki.
zmieściłem tą piłkę i zdobywam w końcu swojego pierwszego gola w sezonie.
No, pięknie umieścił piłkę w siatce.
No zaraz będziecie mogli tutaj zobaczyć. No myślałem, że z tej akcji już nic nie wyjdzie.
Niesamowite ostrego kąta. To był gol najwyższej klasy.
Tam się trochę pogubiłem, ale podanie dostałem wyśmienite.
Z takiej pozycji trafić do bramki to jest naprawdę coś niezwykłego.
Jeszcze udało mi się tutaj wejść, no i zmieścić jakoś tą piłkę, bo to było najtrudniejsze, żeby zmieścić z takiego kąta.
Nowy gracz w zespole To na pewno spory zastrzyk świeżych sił.
No to naprawdę trzeba mieć spore umiejętności, mi się to udało, 1-0, wysuwamy się na prowadzenie, 90 minuta, 3 minuty doliczone, tutaj trochę zamiana skrzydłami, odebrałem piłkę i jeszcze wyprowadzam jedną z ostatnich akcji, jak nie ostatnią w tym meczu, może uda się jeszcze zdobyć gola, podaję, ale przecina to podanie zawodnik z Krakowa, zawodnik Wisły, no ale jeszcze na tym się nie kończy, jeszcze zostało ostatnie minuty, jeszcze mamy rzut wolny.
Wejście obrońcy, jak zareaguje arbiter?
Tutaj będę starał się angażować w atak i zobaczcie, jak genialnie wystawiłem się na pozycję, dostałem wspaniałe podanie i zdobyłem bramkę, wykorzystałem to.
Czy to wykorzysta? Strzela! Gol Cracovii!
No naprawdę, nie spodziewałem się tak dobrego podania, no i też w końcówce meczu chciałem zdobyć jeszcze jedną bramkę, więc nie trzymałem się tam trochę swojej pozycji.
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie. To pozwoli mu strzelić kolejne, bo już na tego gola będą gotowi.
Zszedłem do środka niczym pomocnik ofensywny albo i nawet napastnik, ale opłaciło się, ponieważ wykorzystałem tą sytuację perfekcyjnie. Mam nadzieję, że trener nie będzie miał mi tego za złe, że w tym momencie gry nie trzymałem się trochę swojej pozycji. No ale czasami tak trzeba, czasami tak trzeba. 7,5 moja ocena, 90 minut gry. No praktycznie już za nami. Teraz sędzia ostatni raz gwiżdże i zdobywam w końcu swoje pierwsze bramki, swoje pierwsze dwie bramki.
To spotkanie kończy się wynikiem 2-0.
Achievementy odblokowuję, overall jednak dalej 75%, trochę słabe, 50% podań, 50% skuteczności strzałów, ale no jest bardzo słabe są skuteczność zbiorów, nad tym też trzeba będzie popracować, chociaż ja nie jestem obrońcą.
Tutaj w grę wchodzi nie tylko futbol. Stawką jest duma i honor. Masz rację, teraz z dumą będą mogli się odnosić do następnego spotkania. No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył.
Mecz naprawdę dobry, w końcu udało mi się przełamać i zdobyć bramkę.
Żegna Państwa Dariusz Szpakowski.
To było na tyle, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!
Życzę dobrej nocy.